Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje możliwość handlu bez K Y C.
Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, nie porady inwestycyjne. I zaczynamy. Bitcoin dzisiaj znowu się nam odbija od dwudziestu ośmiu tysięcy. Tak jak mówiłem, mamy tam dwa spore opory. Jeden to jest opór właśnie dwustutygodniowej średniej kroczącej, a inny to, że widzimy tam też inne opory, które wynikają z poziomów. Za chwileczkę to zobaczymy na wykresie, a teraz mamy tak, Bitcoin za dwadzieścia siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć dolarów, no jest praktycznie na dwadzieścia siedem setnych procent na minusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Dzisiaj byliśmy powyżej dwudziestu ośmiu. Ethereum tysiąc sześćset siedemnaście dolarów jest półtora procenta na minusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Najwięcej zyskał THORChain. Tutaj mamy dziewięć przecinek trzydzieści jeden procent na plusie, The Open Network sześć przecinek siedem procent na plusie i Aave sześć do jedenastu procent na plusie. Na minusie Radix pięć i pół procent, później Gala tak samo pięć i pół procent i Kaspa cztery przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent na minusie. Dobrze, przechodzimy sobie na CryptoRank, żeby zobaczyć, co najbardziej mamy wyszukiwane. No i widzimy w ostatnich siedmiu dniach China, nie, Chia, Aptos i Sui, Chia kopanie dyskami, pa-, przypominam dla osób, które nie kojarzą, a najwięcej wizyt ChainGPT, Bitcoin i X B, cokolwiek to jest. No i na wykresie, tak jak sobie tutaj zerkniemy, no i sesja mi się wyłączyła. Ym, halo, halo, dobra, mamy. E, widzimy, że tutaj knot mieliśmy na około dwadzieścia osiem tysięcy sto czterdzieści siedem, tak samo równo praktycznie z tym szczytem. E, jednak jak sobie spojrzymy, to mamy tutaj, tam się tworzy taka troszeczkę na ukos, e, flaga. E, bycza flaga teoretycznie. Jest to formacja, która jakby się, no to tak na szybko rysuje, ona gdzieś tam by się schodziła, no wiecie, o co chodzi mniej więcej. Ym, no to ten wzrost teoretycznie z analizy technicznej powinien mniej więcej, w zależności skąd ta flaga wyjdzie, tak, sięgnąć, no, idealnie byśmy trafili w trzydzieści tysięcy, więc tutaj, e, nic nadzwyczajnego się, e, nie odkryliśmy. No ale zobaczymy, nie? No wiadomo, jakby co się będzie działo na świecie. Na świecie się za dużo ostatnio nie dzieje. Krypto, nie, krypto inflo, gówno, burze, czyli wiedza nikomu niepotrzebna. E, to się dzieje, większość internetu takimi rzeczami żyje. Ja mam takie zdanie co do tego, róbcie swoje, a nie patrzcie, co się dzieje dookoła. Mm, ja tak staram się żyć, tak, nie obchodzą mnie życie innych ludzi, bo dla mnie to jest gówno. E, no gówno wiedza, tak, nic ona ci nie zbuduje, ani majątku, ani nie poprawi relacji, ani niczego, tak. E, no dobra, mniejsze z tym, już więcej czasu na to nie będziemy tracić. Złotówka troszeczkę, ale naprawdę troszeczkę się umacnia. Znaczy, no nie, no w sumie jak widzimy, szczyt był na cztery, prawie czterdzieści pięć, a teraz mamy trzy siedemdziesiąt pięć, no ale tak czy siak to jest troszeczkę. Stopy procentowe znowu zostały obniżone dla tych, co jeszcze nie ży-, żyli w ostatnich tygodniu, e, gdzieś poza światami albo pracowali po prostu ciężko.
No to e, widzimy, że znowu N B P nam obniżyło stopy o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Już się internet śmiał, o, ale nas zaskoczyli, tylko tyle? Hmm, no bo ostatnio obniżyli o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Jednak tak czy siak, no widzimy, przed wyborami dzieją się cuda w naszym kraju, które później my będziemy wszyscy spłacać. No ale mniejsze z tym, nie będziemy tutaj cały czas narzekać, bo są i pozytywne rzeczy. To wszystko będzie nam wzmacniać Bitcoina. Co prawda Polska nie ma jakiegoś super wpływu, ale jednak niszczenie walut fiducjarnych na całym świecie e, idzie praktycznie w podobnym, w podobnym tempie, nawet w większym w wielu przypadkach, a to wszystko wzmacnia osoby, które właśnie żyją rozsądnie, inwestują w twarde papiery, papiery, przepraszam, nie papiery, w twarde aktywa typu e, złoto, typu bitcoin, typu srebro, typu jakieś własne rzeczy, które są dla was niepotrzebne, a nie przejadają wszystko, konsumują i, i sobie żyją na kredyt, bo to, to jest krótka droga. Chociaż z tym życiem na kredyt, no to jeżeli inwestycyjnie to robicie i dobrze to pokombinujecie, no to na tym idzie, oczywiście można na tym sporo zarobić, ale to naprawdę jest dla zaawansowanych osoby, które już też mają jakiś kapitał zbudowany w innych aktywach, że w razie czego mogą sami siebie pokryć, bo jeżeli na przykład sami siebie kredytujecie i to jest bardzo krótka droga, tam wchodzą spore emocje wtedy, a ry- rynki nie lubią emocji, w sensie dobre rynki uwielbiają emocje, ale wtedy, żeby cię oskubać, tak? Ale wtedy, kiedy ty masz myśleć trzeźwo, to emocje powinny być jak najbardziej wygłuszane. Jak wejdziecie sobie na krypto myślnik anonim kropka p l, to na dole troszeczkę przemyśleń napisałem, przyjrzyjcie sobie, to jest króciutka, malutka strona, e, to tam możecie troszeczkę wyciągnąć dla siebie, a w szczególności nowicjusze, którzy dopiero wchodzą na rynek i nie wiedzą na przykład niektórych rzeczy, gdzie stary wyjadacz wie na sto procent, chociaż z tymi starymi wyjadaczami też to jest. Można w kółko powtarzać, nie trzymaj na giełdzie, a okazuje się potem, że wielcy ludzie, którzy są tutaj na TikTokach albo nie na TikTokach, na Twitterze od lat, to tracą pieniądze, bo na przykład mieli na MetaMasku <laughs> większość swojego kapitału. No to dość śmieszne. Znaczy na MetaMasku bez zabezpieczenia Ledgerem, nie? Dobra, mniejsze z tym, więc tutaj mi zatrzymaliśmy się na polskich stopach procentowych. Dzisiaj w piątek będziemy dalej święto w Chinach, więc przypominam, jeżeli ktoś coś zamawia z Chin, no to się to przedłuży. No i mamy przeciętne wynagrodzenie, stopa bezrobocia. Aha, mieliśmy zdeklarowanych wstępnych bezrobotnych w czwartek dwieście siedem tysięcy wniosków kontra prognozy dwieście dziesięć, więc tutaj jak najbardziej normalnie. I N B E K o siedemnastej będzie nam dzisiaj opisywał e, <laughs> no, decyzję ich. Dobra, przechodzimy już do wiadomości. Wiadomości zaczniemy od dość byczej wiadomości, a dokładnie o tym, że S E C odrzuca wniosek o złożenie apelacji w sprawie Ripple. I to jest bardzo dobre, ponieważ dla przypomnienia e, S E C pozwało X R P, no firmę Ripple za to, że X R P jest security, czyli papierem wartościowym. E, sąd pierwszej decyzji o-, orzekł, że to nie jest tak, że to nie jest prawda i oni złożyli oczywiście apelację i ta apelacja zostaje odrzucona. Tam pewnie są jeszcze apelacje do apelacji, czy tam inne rzeczy, póki się mo-, zrobi prawomocny wyrok. W każdym razie na tej decyzji chwilowo wzrósł X R P na sześć procent. Mm, no i to wszystko jest bycze i nie, do samo, nie chodzi o samo X R P, tylko o cały rynek, tak? Bo tam ten S E C troszeczkę tych pozwów uzbierał. Mm, a jeżeli w tym kierunku sądy będą szły, no to faktycznie może to być, to wszystko się mi dokłada do narracji, nie? Więc jak najmocniejsze podniesienie stóp, jak najbardziej wyssanie z rynków kapitału, pospadanie, żeby osoby pooddawały, które jeszcze mają w rękach te właśnie aktywa, wys-, zabranie aktywów, zrobienie wielkiej nagonki, ubranie ludzi właśnie w kredyty na stałe stopy procentowe, obniżenie stóp procentowych, wypompowanie wszystkich rynków, zniszczenie jeszcze mocniej walut, e, obniżenie stóp do zera i, i wiecie, karuzela się bawi i tak od dziesięciu lat, od dziesięciu leci w kółko się to dzieje. Dobra, stopy procentowe znowu w dół, R P P kontynuuje swoją politykę cięcia, nie będziemy tutaj już dyskutować, bo już na ten temat mówiliśmy. Słowacja staje się europejskim centrum. Wszyscy piszą o tym centrum, y, wiecie, d-, fajnie, że, y, każdy kraj chce się stać europejskim centrum, y, międzynarodowym centrum, y, azjatyckim centrum, nieważne. Każdy kraj goni za hajsem, każdy człowiek też goni za dwie główne emocje rządzą, chciwość i strach, i pod to można podpisać większość innych emocji. Pod miłość możemy właśnie też pod chciwość, tak, bo to jest przeżywanie dobrych rzeczy, nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie Słowacja siedem procent ma podatku dochodowego, więc bardzo fajnie. E, jeszcze dodatkowo ma płatności w blockchainach, waluta dwa tysiące czterysta euro się staje zwolnione z podatku dochodowego, więc naprawdę spoko. E, więc tutaj naprawdę no, e, fajnie się dzieje, ale czy się od razu staje przez takie decyzje centrum? Zobaczymy, ile firm tam się będzie ściągać. Na razie dużo ściąga do Polski właśnie przez to, że a już to było w poprzednim odcinku, albo jeszcze dwa odcinki do tyłu, jeżeli nie obejrzałeś, to tam to tłumaczyłem. A Ledger wydaje e, takiego mm, specjalną serię Ledgera z współpracy z domem aukcyjnym. No oczywiście ma to zamiar wzmocnienia obu firm zasięgowo, tak, i wymieniamy się jeden z drugim, tam gdzie się dowiadują ludzie, klienci, co to jest Ledger, tamtych klienci się dowiadują, co to jest ten dom aukcyjny, łączą siły, no bo jesteśmy tak naprawdę po bessie, gdzieś w bessie jeszcze. Teoretycznie widzimy coraz większe szczyty, coraz wolsze, coraz wyższe dołki, więc teoretycznie już byśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy poza, tak, jakimś trendzie bocznym, ale w każdym razie jest to trend, gdzie jeszcze hajsu jakoś dużo się nie zarabia i to wszystko powoduje, że firmy myślą, jak ten hajs zarobić po prostu. Ameryka Łacińska odnowia, prawdziwy boom przeżywa podobno. W latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego drugiego region Ameryki Łacińskiej odnotował znaczny wzrost zainteresowania produktem, jakim są kryptowaluty. Dlaczego? No dlatego prosty wniosek, jest tam spora inflacja w wielu krajach. Mm, też mają dość, na przykład właśnie w Paragwaju mają dużo energii wolnej, którą odsprzedają innym krajom, więc podejrzewam, że też sporo mm, może tam się pootwierać elektrowni. Dla zainteresowanych tutaj możecie sobie przeczytać, ale ten region na pewno ma potencjał spory. A sam Salwador także jest w Ameryce Łacińskiej, tak? Chyba nic nie pomyliłem. I Salwador odpala kopalnię w, na wulkanie. Pewnie już wiele osób słyszało, bo to już rok temu, nawet jak już Salwador dopiero przyjmował e, Bitcoina, to już było umówione, że on odpali tą e, Vulcan Energy Project. No i dopiero teraz razem ze współpracą Luxor Technology otwierają właśnie projekt warty jeden miliard dolarów. Będą tutaj wkopać bitcoina za pomocą energii. No i to też jest coś, co zmienia w ogóle oblicze świata, także energię z wulkanu można uwięzić w energii bitcoina, tak? Czyli wykopać bitcoina i to z tej energii wulkanu na przykład zapłacić komuś na drugim końcu świata, który wykona dla ciebie, nie wiem, koszyczek, tak? Więc teoretycznie energia wulkanu została wykorzystana do wykonania koszyczka, więc to jest niesamowite. Ciekawy jestem bardzo, co, gdzie te nasze czasy przyzał zaprowadzą, a to samo zauważa także Visa i inne, inne bramki płatnicze, może nie bramki, tylko procesory płatnicze, które stawiają na to, aby integrować z giełdami, w szczególności e, kryptokarty, dlatego że dla zwykłego Kowalskiego obsługa samego krypto będzie ciężka, dlatego banki i procesory płatnicze będą kładły na to łapy jak najbardziej, żeby przechowywać właśnie, żebyś ty miał łatwo, mógł wypłacać, wpłacać, wszystko będzie się brało po, pod spodem działo, ale gdy coś do czegoś przyjdzie, to i tak jestem pośrednik, tak? Więc to jest przyjemne. Ja sam korzystam z dwóch kart tak naprawdę i jestem bardzo zadowolony z korzystania z tego zamieniania w locie, nieważne w jakim kraju jesteś, na każdą walutę, jaka ci tam jest, podoba się, prowizję naprawdę bardzo mało, albo brak nawet, często sporo mniejsze niż w, ba- w, jakimś, w jakichś kartach bankowych wielowalutowych. To jest super, ale pamiętajmy, że to jest fajne do płacenia tu i teraz, a do przechowywania trzymajcie główne sieci i to głównie Bitcoina bym tylko i wyłącznie polecał, ale oczywiście to nie są porady inwestycyjne, ja nikomu nic nie mówię, co ma robić, niech każdy decyzję podejmuje sam. Ja tylko mówię na własnym doświadczeniu, gdzie mam dobre skojarzenia bądź złe z czymś. Ehm, dobra, w Poligonie kolejna Osoba odchodzi, współzałożyciel z dziesięciu, postanowiłem skończyć z codzienną charówką, tak tutaj mówi. No jak dużo zarobił, to czemu by nie, ale to jest dziwne, że to już jest kolejna osoba, która w przeciągu dość krótkiego czasu, no paru miesięcy, odchodzi z Polygonu. Miejmy nadzieję, że ten sieć się nam nie posypie. Polygon miał, ma dużo partnerów, ostatnio też jakiś jeszcze zawiązał, już nie pamiętam z czym, więc teoretycznie sam projekt e, powinien sobie poradzić, ale każdy, jeżeli dużo pracował, mają udziały, no to czemu się na przykład nie skaszować i wyjść, tylko w takim okresie jak przed na przykład rozpoczęciem jakiegoś trendu, gdzie mamy duże prawdopodobieństwo, tak, bo to wszystko działa na prawach prawdopodobieństwa, więc przed dużym prawdopodobieństwem rozpoczęcia nowego trendu ktoś odchodzi, no nie wiem, może miał dosyć, psychicznie go to męczyło, czemu nie. S E C awansuje, <laughs> awansuje kolejnego kata, taki tytuł tutaj możemy sobie przeczytać na BeInCrypto. Stefani Alien, jak dobrze przeczytałem, to kolejna osoba wytypowana na wysokie stanowisko tutaj w S E C-u przez Gary'ego Genslera. No i widzimy, że tutaj po prostu S E C się ubiera w osoby, które nie są przyjaźnie nastawione do krypto, chociaż sam Gary nie był tak źle nastawiony. A tutaj taki malutki, mm, malutka wiadomość, że w Rosji ropa kosztuje już dwa pięćdziesiąt złotego po przeliczeniu i służby tam zaczynają reagować, że ta ropa już jest za droga, ponieważ dwa pięćdziesiąt to już jest za dużo za litr benzyny. No i tutaj, e, <laughs> jeżeli sobie weźmiemy nasze ceny paliw, to jest spore, spora różnica, a tam już reagują, kiedy jest dwa pięćdziesiąt na koncerny, żeby czy czasem za dużo nie zarabiają. No i dobra, tyle z wiadomości. Tutaj oczywiście tak pół żartem, pół śmiercią, pół żartem, pół serio, tak żartobliwie, bo oczywiście wiemy, że Rosja ma całkowicie inną sytuację, wydobywa też ropę. Jednak to może nam dać jakiś pogląd, jak na świecie jest. Dobra, przechodzimy sobie do analizy. Bitcoin przetransferował trzy miliardy dolarów w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a hash rate sieci wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery egzahasze. Także widzimy dwadzieścia pięć satoshi za byte, takie opłaty gdzieś były i to jest około jednego dolara. Jak sobie wejdziemy tutaj na Ultrasound Money, to widzimy, że jeden tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery etery doszły nam do sieci, a opłaty transakcyjne to jedenaście gwei, więc to pokazuje właśnie to, że jest cisza na sieci. A zazwyczaj dobre inwestycje rodzą się w ciszy. E, tak nawiasem mówiąc, pięćdziesiąt jeden miliardów dolarów to jest wolumen na futuresach, dwustutygodniowa średnia krocząca znowu się od niej odbiliśmy, jest na poziomie około dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów i dokładnie się od niej odbijamy. Mamy także likwidacji jedenaście przecinek trzy miliona w, y, longach i osiem milionów w shortach. Najwięcej likwidacji poszło oczywiście z Binance'a, więc Binance cały czas rządzi rynkiem. Później widzimy Bybita. Dobra, jeszcze co tutaj widzimy? A co mi się tutaj nie załadowało? Czy tutaj, e, tutaj mamy Co robią wieloryby? Wieloryby sobie o piątego kupiły za siedem milionów jakieś tam krypto. Widzimy, że wieloryby kupują. Spora przewaga na kupowanie. Tu mamy za siedem milionów, tu mamy za cztery miliony, tu mamy za ponad jeden przecinek sześć miliona, a sprzedaży jest mało, więc wieloryby kupują. Strach i chciwość czterdzieści osiem, jest to neutral, więc tak normalnie. Cały czas próbujemy atakować te dwadzieścia osiem tysięcy i cały czas nam to nie wychodzi. Mm, jednak, no tak jak mówiłem, to tworzy flagę S P, taką byczą flagę, więc teoretycznie powinno nam to wyjść, ale tylko teoretycznie, podkreślam. dwa przecinek dwadzieścia sześć procent N Y M nam się odblokuje, cztery procent X dwa U dwa mm, i jeszcze Aptos jeden przecinek dziewięć procent. Kurczę. jeden przecinek dziewięć procent. Możemy sobie jeszcze zobaczyć na Szanghaj, co tutaj się dzieje. A w Szanghaju cały czas nam rośnie, dwadzieścia dwa przecinek pół już praktycznie maksimum supply całego Ethereum zostało uwięzione w kontrakcie, jest to prawie dwadzieścia siedem milionów Etherów. Na koniec standardowo poziomy, ale coś przeglądarka mi się zawiesiła, dobra, mamy poukładane standardowo po tysiąc i mamy najwięcej, no siedem i pół tysiąca na dwudziestu ośmiu i na dwudziestu dziewięciu też po siedem i pół tysiąca na sprzedaż, a na dwudziestu siedmiu Eee, przepraszam, na dwudziestu ośmiu i dwudziestu dziewięciu tysiącach dolarów za bitcoina po siedem i pół tysiąca bitcoinów na sprzedaż, a na zakup dziesięć tysięcy przy dwudziestu siedmiu i siedem tysięcy przy dwudziestu sześciu. No i dobrze, dziękuję, że zostajesz ze mną do końca. Jeżeli Ci się podoba taki content, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i słyszymy się w poniedziałek, chyba że coś przez weekend wymyślę. Hej!
Sponsorem odcinka była giełda MEXC, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd.